Cześć, tu Paweł z browaru Kormoran. E, Ostatnio informowaliśmy, że piwo Miodne zostało piwem roku Bractwa Piwnego. E, Dziś e, chcieliśmy Wam pokazać wyjątkowe miejsce na kulinarnej mapie Olsztyna, e, restaurację Spiżarnia Warmińska. E, To miejsce, w którym można spróbować e, naszych piw, a przyszliśmy tutaj po to, żeby pokazać Wam, e, jak można wykorzystać e, wyjątkowe piwo, jakim jest Miodne. Zobaczmy, co się dzieje w środku.
Do zakwasu żytniego dodajemy szczyptę soli, słód jęczmienny, też około, około garści. Dodajemy mąkę, około pół kilograma. Zostawiamy trochę mąki. Dodajemy piwo miodne, około dwieście pięćdziesiąt mililitrów, czy trochę mniej. Zostawiamy, mieszamy. Dobrze wyrabiamy, żeby ciasto miało gładką konsystencję. Tak uformowany bochenek chleba odkładamy na około pół godziny czasu do wyrośnięcia.